Budżet obywatelski, nazywany również partycypacyjnym, to proces, w którym mieszkańcy decydują o przeznaczeniu części lub całości budżetu danego miasta lub gminy. Decyzje mogą być podejmowane bezpośrednio przez mieszkańców bądź za pośrednictwem organizacji społecznych. Najważniejszym elementem budżetu obywatelskiego są regularne spotkania mieszkańców z przedstawicielami władz, podczas których rozmawia się o przeznaczeniu wspólnych pieniędzy. Tyle mówi definicja. W praktyce oznacza to, że mieszkańcy w określonej procedurze mogą zgłaszać pomysły, zyskiwać poparcie większej grupy, a potem w głosowaniu decydują, które ze zgłoszonych pomysłów będą realizowane z wykorzystaniem środków budżetowych. To sposób na większy udział mieszkańców w kształtowaniu własnego otoczenia. W przypadku Polkowic to także spełnienie jednej z wyborczych obietnic.
Spotkanie, które planujemy w środę w przyszłym tygodniu, to jest właściwie takie spotkanie, pierwsze spotkanie, kiedy mieszkańcy usłyszą od nas, co to jest budżet obywatelski, dlaczego go robimy i jak oni ważni są, mieszkańcy, w tym właśnie projekcie. Bo właściwie budżet obywatelski to jest przede wszystkim aktywność mieszkańców. A my w urzędzie tylko będziemy w tym pomagać. Spontanicznych zachowań zapewne będzie wiele, ale o to też chodzi, kiedy tworzy się jakiś pomysł, kiedy kreuje się jakiś projekt, to warto posłuchać porozmawiać z głównymi aktorami, jakimi są właśnie mieszkańcy. Mam wrażenie, że między innymi i o tym będziemy rozmawiać. Zapewne o to będą pytać mieszkańcy, jakiego rodzaju projekty, ile mamy na to środków finansowych. Na pewno pytań będzie wiele, ale to wszystko zależy od aktywności samych mieszkańców.
Aby proces tworzenia budżetu miasta można było uznać za partycypacyjny, musi spełniać kilka warunków. Między innymi powinien zawierać element dyskusji nad sprawami finansowymi i budżetowymi miasta, podczas której uczestnicy decydują o tym, jak wykorzystać ograniczone środki budżetowe. Powinien być organizowany co najmniej na poziomie dzielnicy, jednak najlepiej, aby dotyczył poziomu całego miasta. Stąd zaproszenie burmistrza na spotkanie, które odbędzie się 22 czerwca o godzinie 18 w sali audytoryjnej uczelni Jana Wyżykowskiego przy ulicy Skalników w Polkowicach.
Spotkamy się wszyscy, żeby porozmawiać o budżecie obywatelskim i dowiedzieć się wszystkiego, żeby dobrze ten projekt pilotażowy na 2017 rok przeprowadzić. Mam nadzieję na dobrą, wzajemną rozmowę.
Budżet obywatelski to kolejny krok do zwiększenia udziału mieszkańców w wykorzystaniu środków budżetowych. Po radach osiedlowych, które decydują o wykorzystaniu środków na cele tzw. miękkie, teraz czas na partycypację w sferze infrastrukturalnej. Będzie to pierwsze spotkanie, które rozpocznie proces budowania budżetu obywatelskiego i partycypacji społecznej.